Sebol gang, Sebol gang, Sebol gang, Sebol gang. Biorę sobie bucha. Sebol gang, Sebol gang, Sebol gang, Sebol gang. Piznij sobie grzylla. Sebol gang, Sebol gang, Sebol gang, Sebol gang. Biorę sobie bucha. Sebol gang, Sebol gang, Sebol gang, Sebol gang. Piznij sobie grzylla. Jestem Sebol, przecież znasz mnie.
Parę ziółek dla mych jabłych, parę ziółek. Na śniadanie i kolację parę ziółek. Dla mych braci i ziomali parę ziółek. Ja chowam przed panią prokurator parę ziółek. Siemano gang Sebola, z tej strony Sebol. Tak wiem, czegoś mi brakuje. Oczywiście kaszkietu, bo Sebol bez kaszkietu to jak ksiądz bez sutanny. Ale brakuje mi jeszcze jednej rzeczy. Powiem wam tak, jakbyście mieli mi zamiar coś kiedyś wysłać, to nie wysyłajcie słodyczy, ewentualnie chipsy, bo ja bardzo lubię chipsy. To są, to jest jedyna rzecz yy, ze słodyczy, którą bardzo lubię. To takie bardziej przekąski, wiecie, słone. To jest jedyna rzecz, którą najbardziej lubię. Ale jakbyście chcieli mi coś kiedyś wysłać, to wyślijcie mi po prostu okulary. Uwielbiam okulary. Także siemano gang Sebola. Jeszcze raz <clears throat> zrobię coś, czego nigdy nie robiłem. A mianowicie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ale nie podsumowanie tego, co się działo na świecie i u nas w kraju, no bo multum jest kanałów, które o tym mówią. Ja powiem o podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jeżeli chodzi o moją osobę i to, co się wokół mnie dzieje, jeżeli chodzi o kanał, jeżeli chodzi o muzykę. Także to też nie będzie długi materiał. Zapalę cygaretkę. Co się wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Po pierwsze, wystąpiłem na C B W Mixtape od Gombao trzy trzy. Maca się po prostu odezwał do Northboya i zaproponował nam, czy nie chcielibyśmy wystąpić na C B W Mixtape.
Odwiedzam se lumpeks, no bo nie trzeba mi nówek. Morduję jej cipę, stówę rzucam na pochówek.
No i oczywiście zgodziliśmy się. Uważam, że nagrałem świetny numer. Nawet dostawałem komentarze od swoich fanów, że y, najlepsze zostawili na koniec, wisienka na torcie. Także ja uważam też, że świetny numer, taki beat, na, wiecie, Rage, bardzo fajny taki beat. Bardzo fajnie to wyszło. Także występ na C B W to była pierwsza rzecz, która się wydarzyła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Taka wielka, no bo mm, tak, wcześniej nic z Northboyem nie wydawaliśmy. Ja myślałem, że, bo ja sobie policzyłem nuty, które wydałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jak nie pomyliłem, to powiem wam, że jest ich jedenaście. Naliczyłem dwanaście wraz z Lose Yourself. Ale zapomniałem, że dwa K dwadzieścia dwa Freestyle to był ostatni numer w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, dokładnie dwudziestego ósmego grudnia został wydany.
To było tak, że wydaliśmy płytę Tak się kaszle z Northboyem i tam jest nawet tak fajny, fajny tekst, że yy, wczoraj ci wysłałem płytę, już cię raczę nowym singlem. I z tego co naliczyłem jedenaście numerów, ale jeszcze dla pewności mogę sprawdzić i będę wam w trakcie opowiadał. Słuchajcie, no to tak, występ na C B W, występ na S B M Festival w koncercie C B W Mixtape Live. Wiecie, łącznie w trzy dni było siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Nie wiem, ile było pierwszego dnia fanów, ale powiem wam tak, ludzi to było od groma. Naprawdę, naprawdę zaśpiewać dla tylu tysięcy ludzi to naprawdę było coś wielkiego. Bałem się tego, naprawdę. Bałem się, że nie dam rady, ale jednak dałem radę. Czekajcie, włączę tylko sobie. Także drugą i myślę, że taką trzecią najważniejszą rzeczą, <coughs> ale myślę, że trzecią najważniejszą rzeczą, bo myślę, że są takie trzy główne rzeczy, które się wydarzyły w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, takie wielkie rzeczy. Występ na C B W Mixtape, występ na S B M Festiwalu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Trzecią rzeczą, według mnie najważniejszą, która się wydarzyła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to jest mój pierwszy solowy koncert, jaki zagrałem pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w warszawskim klubie Chmury. Także to jest trzecia rzecz. Powiem wam, że no trochę stresik był, tak jak mówiłem, yy, na filmie, bo nagrywałem vloga o tym. Trochę stresik był, ale jak to śpiewam w jednej piosence, będzie taki numer zajebisty, naprawdę wam powiem zajebisty. Tam będzie beat od Northboya, jest taki wers. Chociaż przed występem czuję tremę, to na scenę wchodzi zwierzę, daję wam sto procent siebie. Tak jak mówiłem, stresik był, ale jak już szedłem na scenę, no to właśnie wyszło ze mnie zwierzę. Naprawdę wam powiem, no, no na moim koncercie solowym no było widać, że no więcej dałem z siebie, tak wiecie, jeżeli chodzi o te ruchy sceniczne, te skoki, tam wiecie, no jak krzyczałem na przykład Northboy, jesteś pojebany, albo zróbcie hałas dla Bonaka, coś takiego, wiecie. To było fajne. Także myślę, że czwartą rzeczą to jest pierwszy Sylwester, który spędziłem poza domem, a mianowicie u Krzysztofa Kozika. Powiem wam, że świetnie się bawiłem z Krzysztofem Kozikiem. No mało tam pośpiewałem, bardziej Krzysiu, no ale ja to bardziej rapuję niż śpiewam, więc no każdy jest od czegoś. Także cztery najważniejsze rzeczy, jakie się wydarzyły w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to jest tak. Występ na albumie, wprawdzie nie był to album fizyczny, tylko cyfrowy, ale występ na albumie C B W Mixtape z piosenką Lump X X X, występ na S B M Festiwalu dwa tysiące dwudziestego trzeciego podczas pierwszego dnia, pierwszy solowy koncert, jaki w życiu zagrałem w klubie Chmury. Czwartą rzeczą Sylwester z Krzysztofem Kozikiem. Jeżeli chodzi o muzyczne podsumowanie moje, no to tak jak mówiłem, jeszcze raz wam policzę. Pierwszą nutą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest właśnie wspomniany wcześniej Lump X X X. Do kwietnia nic nie wydawaliśmy z Northboyem. No akurat tu się trafiła, y, okazja, żeby coś nagrać, no bo odezwał się Mata. <clears throat> Jest słynny kaszel. Z pierwszą nutą nową, jaką nagrałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, To jest Lump X X X i potem idzie Trap dwa na ficie z R V T R, któremu się w ogóle dom spalił. Jak wiecie, no to możecie wpłacić. Czyli drugim numerem jest Trap dwa na ficie z R V T R X N. Uważam, że to jest świetny numer. Ta moja zwrotka jest świetna, uwielbiam ją. To jest jedno z moich lepszych wejść.
Większy bankroll, większe rozkminy na bani. Mają mnie za żart, jestem częścią układanki. W moim sercu miejsce jest tylko dla jednej pani. Nie podchodź do mnie z jointem, bo Sebol może to spalić.
Także Trap dwa, świetny numer, drugi numer w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Potem ficik z Jackbą. Ja bardzo uwielbiam nagrywać z Jackbą. Uważam, że Jackba to jest, no jest świetny w tym, co robi. Jest świetny. Także Jackba to jest trzeci numer, jaki nagraliśmy. David Hastlerhoff też uważam, że tam pięknie wleciałem ze swoją zwrotką.
Ambasador podziemia i to się nie zmieni. Nie, nie, nie. Zupgrade'owałem mixtape maty, wracam do korzeni. Yeah. Prosto z Warszawy wiozę fit do Jackby. Robię to dla ludzi, jakbym pisał list otwarty.
No jak powiem wam, że jak pierwszy raz słuchałem tej nuty, takiej wstępnego miksu od Northboya, powiem wam, że miałem łzy. To była pierwsza nuta, przy której miałem łzy w oczach. David Hastlerhoff to jest trzeci numer, który nagrałem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Czwartym numerem jest Grand Slam. Grand Slam, fajny numer. Taki był luźny, ale fajnie wyszedł. I luźny teledysk. Czwarty numer Grand Slam. Potem feat z Krzysztofem Kozikiem. Uważam, że fajny numer, taki klimat lat dziewięćdziesiątych. Ten bicik od Northboya, no cudo. Także Krzysiu, fajnie nam to wyszło. No Krzysiu rapował pod okiem nauczyciela, czyli mnie. Więc wiadomo, że to musi zajebiście wyjść.
Mówili, że się kończę, to się dopiero zaczyna. Młody Sebol ze mną Kozik, jakbym grał w Metina.
Oczy z tyłu, bo wszędzie się czai wróg.
Nieustanny stres, więc biorę kolejny buch.
Rucham scenę tak, że aż się sypie wiór.
Ja robiłem na ochronie, a ty jesteś insecure.
Piątym numerem był feat z Polem Merleyem. To jest chłopak, który napisał do mnie, czy nie oceniłbym jakiejś jego nutki. Posłuchałem nuty Warsaw Town i się zakochałem w tym. I mówię, chodź coś nagramy. Nagraliśmy Grzeczni Chłopcy, który uważam, że nie jest jakimś takim wybitnym numerem. Moje wejście fajne, tam jest fajny taki wers. Spodzień to jeans, bluza Chinese i chuj, ja nie muszę expensive.
Ty się tu lampisz jak dżin. Tonik i jeans, spodzień to jeans, bluza Chinese i chuj, ja nie muszę expensive. Sebol to klasyk, tak jak książę Persji.
Szóstym numerem jest remix utworu The Weeknd Blinding Lights. No uważam, że refren, no średnio trochę wyszedł, średnio wyszedł. No nie jestem fanem tego refrenu, a zwroteczki fajne, naprawdę. I teledysk tej Blinding Lights to jest przepiękny klip.
Nie prosiłem się o sławę, kują w oczy flesze kamer. Jak mam żyć normalnie, kiedy ślepnę wciąż od świateł? Mała to jest pojebane, ciągle jestem na radarze. Będę śpiewał ci piosenki, aż wyleczę każdą ranę.
Ósmym numerem jest utwór, który stosunkowo niedawno został wydany, dwa miesiące temu. Parę ziółek. Powiem wam tak, jestem bardzo dumny z tego numeru. Uważam, że ten numer, tak jak powiedział na swoim streamie Gruby Mielcki, ten numer już można oceniać jak taki normalny numer.
To nie żadna ściecha, żaden szczurek, świruje stonera, ale obcy ci pacunek. Lepiej zamknij dziób, żebyś nie zgubił paru piórek. Blancior na dokładkę, właśnie wypaliłem szlugę. Potem powstał numer na ficie we czwórkę. Na ficie jestem ja, jest Paul Merley, R V T R A i Arturos.
Ciągle w kaszkiecie jak Peaky Blinders. Obcinam ego raperom jak barber. Sebol poeta tak jak nowy Dante.
Arturos to jest chłopak, który też mi się spodobał. Fajne manuty. Polecam wam numer Let Go.
Potrzebujesz zioła, gdy czujesz zło i nienawidzisz drogi, gdy czeka dom. A możesz mieć go wszędzie, gdy tam jesteś z nią. Ale puść tą burą sukę, bo nie ma co.
Dziesiątym numerem, który został wydany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i ostatnim numerem, bo ja się pomyliłem wcześniej, nie jedenaście, a dziesięć. Ostatnim dziesiątym numerem, jaki wydałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jest oczywiście tradycja, jeżeli chodzi o święta Bożego Narodzenia. Jest to oczywiście wspólna nuta świąteczna na ficie z moją mamą. A jest to oczywiście już czwarta część Święta i Rap Nuta.
Dzwonią dzwonki sań, święta i rap nuta dwa.
Razy dwa, jedna choinka i dwanaście dań.
Trzy osoby ślą życzenia wam, mama, tata, ja.
Jezusowi ślemy ten rapowy dar. Sebol z mamą to jest super grupa. Kolejna nuta w urodziny Jezusa. Wspieram syna, Sebol przejmuje YouTube'a. Dla fanów prezent, dla hejterów tylko rózga.
Także dziesięć numerów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i mogę wam przekazać oficjalny news. Trzecia płyta w drodze. Jeszcze musimy skończyć tą płytę. Ja poszedłem za radą właśnie, jaką mi napisał R V T R A na którymś z live'ów na YouTubie i na Twitchu. R V T R A napisał, że słuchaj Sebol, lepiej wydać później album, ale go dopieścić. Jeżeli chodzi o kanał, no to aktualnie na YouTubie mam dwanaście i pół tysiąca subskrypcji przez dziesięć lat. No nie jest to jakaś zawrotna liczba, no ale ja się bardzo z tego cieszę. Na Twitchu mam ponad tysiąc, nie wiem jak tam się mówi, obserwujących, czy yy, na Instagramie wybiło mi właśnie ponad trzy i pół tysiąca obserwujących. Na TikToku mam osiemset osiemdziesiąt aktualnie. Kto by pomyślał, że od chłopaka, który nagrywał testy fajek, będę tu gdzie jestem. No, mamy zajebistą ekipę, oczywiście Jakub, kamerzysta, Ola, menadżerka, Paul był hype manem na moim pierwszym solowym koncercie, Rekrut y, zagrał jako D J na moim pierwszym solowym koncercie. No ale są oczywiście y, ludzie, z którymi nagrałem fity. Jagba, Arturos, Bonak, Grube Życie, Krzysztof Kozik, Katashi oczywiście, Kseno, Zbyszek z Kongo, doktor D D P. Także trochę tych fitów było, oczywiście Jagba. I to było moje podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Także pozdro i widzimy się w tym aktualnym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Wyczekujcie trzeciego albumu i nowości od Sebola. Czy to jeżeli chodzi o nowe bangery, to jeżeli chodzi o filmy, testy, czy gotowanie. Postaram się, żeby coś było. Także pozdro i dziękuję, że jesteście. Hashtag Sebolgang for life. Gang Sebola, nikt nas nie pokona. A jak będą chcieli do nas podskoczyć, zbierzemy się całym gangiem i im pokażemy, kto tu rządzi. Pozdro.
Sebol gang, sebol gang, sebol gang, sebol gang. Biorę sobie bucha. Sebol gang, sebol gang, sebol gang, sebol gang. Piznij sobie grzylla. Sebol gang, sebol gang, sebol gang, sebol gang.